Witajcie, znajdujemy się na pierwszej działce z grochem. Tak to wygląda. Groch. Dzisiaj mamy osiemnastego czerwca i tak się prezentuje groch aktualnie. No wyrośnięty i powoli stronki wiąże. Tutaj mamy przykładowo roślinkę jeden, jedna para, druga para, trzecia para. Tu na razie kolejne zawiązane, o jak widzicie. Niech się wyostrzy. I tutaj kolejne dwie są. I tak to wygląda. I mamy suszę, powiem wam. Jest u nas tak sucho, że już zboża ledwo dają radę zimowe. Jęczmienie jeszcze da, przeżyją, bo już dojrzewają i to w ekstremalnie szybkim tempie. A pszenżyta i inne zboża, czy zboża jare, może być nieciekawie, powiem wam. Jest bardzo sucho u nas. Nie wiadomo, co to będzie dalej. I tak to wygląda groszek na pierwszej działce. W opisie wrzucę mapkę hydrologiczną poziomem wód gruntowych. Jak to wygląda u nas. To tyle. Pozdrawiam.